W tym odcinku.
Mhm.
Odłóż broń.
I ono do mnie odłóż broń, do strażnika.
Bo wino ma, mamy nasze do odbioru. Nie, jak nazwałeś swój?
No właśnie ci dam, to będziesz widział. O, co? Jestem przy nim, a ty? Spadłem, kur... Czytałem, patrz.
Na ciele nie ma żadnych widocznych ran zewnętrznych.
A, witam wszystkich serdecznie.
Jasne.
Jesteśmy dzisiaj z Matim.
Siema!
Będziemy grać, w co?
W Minecraft. E, żartowałem. W Gothic dwa Kroniki Myrtany. Archolos.
Kroniki Myrtany Archolos po prostu, ale może być Gothic dwa, żeby oddać cześć pełnemu tytułowi oczywiście, co mu należne.
No i klasa.
Dobra, zobaczę, co mamy w dzienniku. Uprowadzona, Nadine poszukuje córki. Mówiliśmy, że szukamy brata, więc może spojrzymy. Cortez to spotkanie z Benem, jeżeli dowiemy się, kto jest zabójcą od Stana, który u Oscara najlepiej, czyli to jest wśród łotrów, czyli wśród łotrów jeszcze z dużym Benem, główny questik.
A, my chyba mieliśmy uderzać kurwa fabułkę.
Tak, to... O kurwa, to mocne. Fein, no z Feinem chuj. No mamy tak, w sumie tak. Tylko tą misję od Nadine, no to pewnie w końcu ją znajdziemy, bo mamy liczyć na szczęśliwe poszlaki. Kto zabił Stana, to misja, podmisja głównej misji, czyli w sumie, no ta, na bagna.
A, tylko możemy iść jeszcze na winnicę, yy, bo wino ma, mamy nasze do odbioru.
A goniec nie miał przysłać?
Tak, tak. No goniec był, no.
A, kazał, kazał, no.
Winnicy Valerio.
Dobrze, że jesteś. Nasze wino w końcu jest gotowe do degustacji. Trzymaj, tylko nie wypij wszystkiego naraz. Zdecydowanie za mało ognistego ziela.
Mam dla ciebie coś.
Nie, jak nazwałeś swój?
No właśnie ci dam, to będziesz widział.
Ale ci dam pięć całych.
No ta, ja tobie też. Tutaj za krzaczka pójdziemy.
My mówię, ty wiesz jak moje się nazywa?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mieliśmy to właśnie zobaczyć. No, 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 no.
Tak było? A jakbyś miał strzelać, to jak nazwałem?
Jak nazwałeś? Mm, kur... jakiś... A, no dobra, wiem, kur... Żywiec, żywiec, yy, żywiec malinarz. A ja co mogę dać? Kurwa, da...
Kurwa.
no, o, dawaj.
Nie mam żadnego pojęcia, gdzie to wino jest.
No ja mam już nacelowane.
Eee, pięć butelek miało być, gdzie ono jest?
No, szmarkowane.
A jest, no, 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 no.
Dawaj, na trzy.
No.
Trzy.
O kurwa!
O, co? Nie, nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Ja pierdolę.
Nawet nikt nie dał dużej litery ani nic. Jeden do jeden. Nie, ale my nie konsultowaliśmy tego. Nie, no nie, nie, nie. Mi się wydaje, że nie. Ty się kojarzy.
Ej, ale...
Czy ty wiedziałeś?
Czekaj, czekaj, bo mi teraz nie pasuje coś. Ty nazwałeś Lamine Yamal.
A
A ty jak nazywasz nazwane?
ty nazywałeś Lamine Yamal.
No. A ty jak?
Ja pierdolę.
Czekaj, czyli bo, bo tak myślę sobie, tak skumałem, bo ja mam duże litery i pierwsze, no i drugie i tak sobie myślę, jak kurwa oboje daliśmy ten?
Aha, ja mam Jigsaw Apple, kur...
Ja. <laughs> Ale, ja, ale zepsuł.
Nie. Roślinkę leczniczą tam miałem.
Nie będę koło.
Piratów, czy gadamy z N P C-tami? Dobry pomysł. Nie zdobywa sławy, że walisz się z chłopami?
Zaraz sam je zgubisz, cwaniaczku.
No proszę, mamy tu bohatera.
Nie wiem, ale walimy ich po prostu.
O, o! Masz niezły cios,
Właśnie
Czyli szynka otrzymałeś.
trzymaj go.
Odejdź, nie wolno ci.
Aha, uprowadzona.
Uprowadzono. To jest ta córka pewnie.
Kradzież?
Kradziona. A jak?
To jest w waszej klatce.
Nie twój interes.
Nie rozmawiałeś jeszcze z Berterem, prawda?
Nie miałem okazji.
Chciałbym, byś pomógł mi się na nim zemścić. Dorzucić mu coś do gara.
Postaram się coś wymyślić.
To był.
Spróbuj tych ziaren czarnego pieprzu.
Brzmi nieźle. Jak? Gotowe?
Tak.
Dzięki za pomoc.
Cortez przysłał mnie, bym zajął się Stanem.
Ciało zaczyna już pachnieć nieprzyjemnie.
Kto twoim zdaniem mógł chcieć śmierci Stana?
Chyba ty.
Głównym podejrzanym jest Rodrigo.
Dlaczego?
Chodzą takie słuchy. Powiedział, że za oszustwo go zabije. Rodrigo jest z południa. Południowiec to zawsze południowiec.
Niemiec.
Nie ma nikogo innego.
Rosita ostatnio mocno skarżyła się na Stana.
No może kurwa.
Szukam pewnego faceta, podobno mówią na niego Duży Ben.
Czego chcesz od Bena? Wiesz, że zabiłby cię samym spojrzeniem?
Załóżmy, że chciałbym się z nim spotkać. Możesz mi pomóc?
Gadałeś już z Cortezem?
Tak.
Cortez może ci otworzyć każde drzwi w naszej przystani. Spróbowałbym też wyzwać kilku tutejszych na pojedynek.
To nie jest on.
To on.
Idziemy tam?
Nie nas.
Chodź, wyjdziemy, zmienimy się. Ej!
Może tu po... Oj!
Coś? Pa! Cześć, save'a robię, stary, bo to jest mocne. Jestem przy nim, a ty? Spadłem, kur... Wczytałem, patrz.
Oj.
Jestem.
<laughs>
I co?
Tak, chcę to zobaczyć.
Gdyby.
Jest na dole.
Przyjście tutaj było zwyczajną głupotą.
Wstaję.
Aha. No i ta cię ściągnął.
Ale no nie było nawet walki, to jest taka cutscenka mała się odpaliła.
Aha. Foxem?
Opowiedz, co zaszło między nim a Rodrigo.
Nie wiem.
Go od jakiegoś czasu grywali o różne sumy, ale ten brutal pobił Stana do nieprzytomności.
Dobrze znasz Rositę?
Larry.
Słyszałem, że ostatnio skarżyła się.
Mówisz o Stanie. Od dawna jej mówiłem, żeby trzymała się od tego obrzydliwego typa z daleka.
Więc raczej to nie ona zabiła Stana.
Rosita nigdy nie zabiłaby ścierwojada znoszącego złote jaja.
Co powiesz na mały pojedynek?
Co powiesz na mały pojedynek?
Dobrze.
Chodźcie, za nim idziemy.
Odłóż broń. Mądre.
Niech wygra lepszy.
No.
Walić?
To go, no.
Podobno masz przy sobie sakiewkę Larek.
Może mam, a może nie mam. Co cię to obchodzi?
Zostałem.
Oj, dobrze mu nie się... Masz...
Jak tam?
Co?
Role się odwróciły.
Nie, no dobra.
Tam mi dwadzieścia słowa.
Chwila. Odzyskałem twoje złoto.
Wspaniale!
No,
Chętnie się z tobą podzielę.
Wiedźmin trzy, stary. No chodź do Zwłokistana, debilu.
Na ciele nie ma żadnych widocznych ran zewnętrznych. Nie musi to jednak oznaczać, że został otruty. Równie dobrze mógł się przecież udławić, ale nie widzę nic, co mogłoby spowodować zadławienie. Choć samo gardło wygląda na wyraźnie podrażnione.
Nie lubię przy...
Nie ma tutaj nic ciekawego. Kilka sztuk złota, sztylet i nietknięty bochenek chleba.
Trzy, pięć.
Stan leży w małej kałuży z posiłku, który jadł. W misce jeszcze trochę zostało. Potrawka rzeczywiście pachnie w bardzo nietypowy sposób. Zapach jest ostry i siarczysty. To chyba jedyny trop, jaki mam na ten moment.
Marcika to coś.
Wiesz coś o zabójstwie Stana?
Coś mi się obiło o uszy.
Mam tu potrawkę. Mógłbyś mi powiedzieć, czy nie ma w niej jakiejś trucizny?
Będę potrzebował dostępu do stołu alchemicznego.
Porozmawiam z Cortezem o twojej prośbie.
Synku. Lizak. Będę ci mówił Lizak. Kiwamy się do rana, bo nie wiem, którą masz noc.
No.
Jeśli chodzi o Stana,
Nie wiem, co mu się stało i mnie to nie interesuje.
jestem gotowy.
A przyniosłem.
Tak.
Świetnie.
Nie zdech, nie zdech. Nie bij.
Nie. Nie Simonowi jeszcze trochę.
Kurwa, już chuj.
To było dobre.
Już musieliśmy go najechać.
No nieźle.
Stana gadamy?
Jeśli chodzi o Stana, dowiedziałem się co nieco o waszym hazardzie. Większość osób w przystani wydaje się uważać ciebie za winnego.
Bo zawsze gadają, ale to nie ja go zabiłem.
To musisz mi pozwolić sobie pomóc.
Ej.
Dobra, młody,
Co jest?
Ej!
zadajesz ostatnio za dużo pytań. Uwierz mi, będzie lepiej dla ciebie, jak zostawisz teraz Rodrigo w spokoju.
Co się stało?
Witaj, no podejdź. Potrzebuję kogoś, kto za udział w łupach będzie chciał trochę kilofem pomachać.
Umowa stoi. Od czego zaczynamy?
Na mapie jest zaznaczonych kilka miejsc. Będziemy się spotykać w kolejnych lokacjach.
W ogóle klucz do jego skrzyni.